Siemano wszystkie majstry. Dzisiaj jademy zrobić foty jakieś. E, głównie auta.
I widzę, że ci zimno.
Nocne. Jest dwudziesta druga dwadzieścia siedem.
I co, lecimy.
Lecimy. Idziemy odpoić malucha. Maluch nie był ponad tydzień jeżdżony. I siadamy. <laughs> O!
Poszło!
Oj, jeszcze raz.
Oj.
Tłoki ruszyły. Już ruszają. Już się nagrzewa.
A masz sanie zaciągnięte?
Ja! Przyszpilczy. Powoli, powoli do celu.
Gazuj go trochę, nie?
Ruszył!
Dobra.
Jeśli pragnę życia i śmierci, ty płaczesz oceanu łez.
A dla ciebie lewy paszport to wystarczy na Bahamy.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
To się prezentuje. I stoimy na parkingu, cykamy foty. Siemano! Elegancko fura.
No, majstry, ogólnie wracamy już powoli do domu, bo zrobiliśmy foty te, które my chcieli. I jest jedna sprawa, zaczyna właśnie padać śnieg. Więc może jeszcze polotamy bokiem.
Także jadymy, jadymy, wracamy, a tutaj coraz bie bardziej bielutko i, i coraz bardziej śnieg sypie, no. No jest luks, mi się to podoba, będzie szło może polotać w końcu zaś. Yy, I, i co jeszcze, za, za nami, choć tego tak nie widać, yy, się robi tak fajnie, się zamiata ten śnieg, no. I, i tyle. No ale je, jest biało, fajnie, fajnie.
To jest biało. <laughs>
Ej, zauważysz, że no nasz pas jest biały.
No.
I tak niezależnie czy auta jadą, czy nie, cały czas no nasz pas jest biały. Tam już śnieg nie pada, tu pada, tam nie.
Tam nie musi.
No jak to, no kółka. Jest dziesięć po pierwszej w nocy i wszystkie maki pozawierane, no. Szwindel.
No nie było co.
Próbuj se.
Czekaj.
O, no, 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 o. No, także mam nadzieję, że nasza wycieczka, trip, vlog, jak się podoba, się podobała. W sumie to kadry z niej, bo to nie było jakoś specjalnie nagrane. Taki inny vlog.
Majster się uczył filmować.
Ja, Jerzyk się uczył fi filmować, operator ćwiczył robić zdjęcia, kilka fotek może wkleja w film. A tak co jeszcze? No, cała wyprawa zakończyła się happy endem w postaci dużej ilości śniegu jak na pół godziny opadów. I mam nadzieję, że nagramy osobny odcinek o tytule Happy End. Tutaj teraz sprawa do was. Jeżeli chcecie taki odcinek, to koniecznie łapeczka i najlepiej subik.
A jeszcze lepiej udostępnić film i możecie wbić oczywiście na Instagrama i strona internetowa od operatora. Linki macie w opisie. No i tyle no. Jak chcecie ten odcinek z happy endu, łapeczka, subik, udostępnijcie i będzie odcineczek happy end, no. <laughs> Tyle. Dziękuję za uwagę. Na razie.